Jest taki, żeby przestał mi działać komputer, napraw mi dysk, czyli takie prace, które są bardzo techniczne, a nikt jakoś nie widzimy informatyka jako programistę, jako osobę, która tworzy nowe technologie, który pracuje na przykład bardzo blisko odbiorcy, czyli tworząc takie systemy UX-owe, czyli User Experience. Tutaj jest bardzo dużo potrzebnych miękkich cech, tak? A to jest informatyka, czy project manager, prawda? W różnych metodykach, który musi zadbać o zespół, żeby dowoził projekty. Bardzo dużo aspektów informatyki jest kluczowych, ale my dopiero mówimy o nich gdzieś już później. Na etapie szkoły średniej warto pokazywać te elementy, że takie obszary są również istotne w nauczaniu informatyki. I wtedy mi się wydaje, że też ten stereotyp związany z płcią się zmniejszy, ponieważ kobiety, dziewczyny nie wszystkie chcą zajmować się układami elektronicznymi, czy tak mocno grzebać w bitach, mówiąc bardzo kolokwialnie. Ale z przyjemnością myślę, że zajmą się tym aspektem socjotechnicznym, który coraz bardziej jest kluczowy powiedzmy w aplikacjach, a zrozumienie świata IT bardzo pomaga w tym obszarze. Dziękuję za uwagę i już dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek podcastu Cyberedukacja w czwartek o 4:00. Do usłyszenia.